To jest Strefa Kultury w RDC Polskim Radiu. 18 stycznia 2014 roku mamy w kalendarzu. Przed mikrofonem Teresa Drozda, za szybą Jacek Kosiński, który będzie dzisiejszy program realizował. Proszę Państwa, mowa będzie o kobiecym teatrze. Grupa kobiet, grupa, która stowarzyszyła się w grupę artystyczną Teraz Poliż. Witam Was, dziewczyny. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czym jest ta wasza grupa, działalność? Właściwie jak wy definiujecie to, co robicie?
Możemy się mylić, ale jeżeli się nie mylimy, a chyba się nie mylimy, jesteśmy jedynym profesjonalnym teatrem kobiecym w Polsce.
Profesjonalnym, ale niezależnym.
Ale niezależnym ciągle.
Mhm. Ciągle. Co, myślicie, że ktoś was uzależni od siebie?
Znaczy, chciałybyśmy się uzależnić od jednego miejsca, przynajmniej w Warszawie. No, nad tym pracujemy latami już.
Właściwie chciałybyśmy uzależnić miejsce od siebie.
I właśnie jesteśmy w trakcie szukania miejsca, gdzie mogłybyśmy się przytulić albo zostać przytulone na dłużej, gdzie można by wokół tego miejsca zbudować nasz repertuar, ponieważ do tej pory taką naszą domeną było to, że byłyśmy takim teatrem latającym.
To jest problem.
To ma swoje plusy, ponieważ bardzo poszerza pole walki, ale ma też minusy, że trudno nas znaleźć jest czasami w tym miejscu, gdzie byłyśmy poprzednio i trzeba rzeczywiście śledzić nasz repertuar, naszą stronę internetową, czy na portalach społecznościowych, żeby wiedzieć, gdzie jesteśmy aktualnie. No i to są minusy, bo to wiadomo, że w pewien sposób utrudnia promocję, utrudnia zgromadzenie stałej widowni.
Ja też między innymi dlatego chciałam się z wami spotkać, ponieważ jesteście kolejnym niezależnym teatrem, z którym rozmawiam. I myślę sobie, że za jakiś czas w ogóle spróbuję zrobić tutaj taki rodzaj takiego jakiegoś forum rozmowy na temat tego, jak sobie ta niezależna kultura w naszym kraju, a jakby w nieco mniejszej skali w naszym mieście daje radę, czy można działać, czy nie można.
Ta niezależna kultura, ona bardzo często przy niewielkiej, naprawdę niewielkiej, często symbolicznej pomocy urzędników radzi sobie bardzo dobrze. Urzędnicy o tym doskonale wiedzą i często działacze z tych teatrów niezależnych po prostu gdzieś tam wykorzystują i wplatają w swoje działania, bo to jest bardzo skuteczne. I jest bardzo wiele instytucji, które należą do miasta, które stoją puste, niewykorzystane, które mają niezapełniony repertuar.
Mhm.
Wystarczyłoby tylko stykać ludzi, instytucje między sobą i ludzie już się dalej są w stanie dogadać. To wymaga tylko tego takiego zaczynu, który często musi być urzędniczy i wymaga takiego dobrej woli po prostu.
Dobrej woli, no Ja myślałam, że szczerze powiedziawszy, Teraz Poliż jest po prostu tylko teatrem, a okazuje się, że chyba nie jest tylko teatrem.
Zaczęło się od teatru na pewno i pierwsze, co zrobiłyśmy razem, był to spektakl. Natomiast teraz mamy również zespół muzyczny. Współpracujemy z fotografkami, z graficzkami i nazywa się teraz Polish Band.
A zespół się nazywa też Teraz Poliż? Aha.
To, co śpiewamy, jest bardzo kobiecą, taką rewolucyjną siłą, takim trochę Polish Riot, powiedziałabym, z tego gatunku. To jest taki feminopunk, gdzie my śpiewamy dużo o miłości, bo jak wiadomo, najlepsza muzyka jest zawsze o miłości. I tak też było w CSW, śpiewałyśmy o miłości.
Tak. Tylko że to jest zawsze jakiś komentarz, tak? Odnosimy się jakoś do rzeczywistości kobiet.
Ile macie w tej chwili spektakli w repertuarze i też co jeszcze macie w tym swoim, nie wiem, emploi, tak?
Zależy jak liczyć. <laughs> Najbardziej dumne jesteśmy oczywiście z naszych spektakli, które ciągle mamy w repertuarze. To są takie spektakle jak Liminalna Jestem snem, którego nie wolno mi śnić, to jest Alicja na skraju, spektakl w przygotowaniu, którego premiera się zbliża, spektakl pod roboczym tytułem Pijane, którego również premiera będzie miała miejsce w 2014 roku, spektakl Sukienka z dziurką w reżyserii Uli Kijak, świetny spektakl, jeżeli Państwo nie widzieli, to naprawdę śledźcie na naszej stronie, jeżeli będzie najbliższy pokaz i polecam, bo to bardzo dobry spektakl.
Teraz zrobiłyśmy słuchowisko na podstawie Morderczyń Polskich Katarzyny Bondy w Radiu Olsztyn, a przymierzamy się do premiery i do spektaklu.
No i taki międzynarodowy projekt duży z fińską grupą Blaue Frau. To jest spektakl o kobiecej sile, sile kobiecości, o silnych bohaterkach też. Roboczy tytuł, bo to też jest tak naprawdę jesteśmy po jednym spotkaniu w Finlandii i teraz dziewczyny przyjeżdżają do nas. Roboczy tytuł jest bla bla bla, dlatego że też dużo opieramy się na języku i tak naprawdę poszukujemy w tym języku.
Mhm. I co to będzie spektakl w dwóch językach, tak?
Tak naprawdę zależy nam na tym, żeby wypracować oddzielny język pomiędzy trzema językami, ponieważ my porozumiewamy się po angielsku, dziewczyny mówią po fińsku, my mówimy po polsku i tak naprawdę chcemy trochę zbudować ten spektakl na takiej zasadzie, jak buduje się język w małżeństwach, które są wielonarodowe, gdzie oni tak naprawdę porozumiewają się w obydwu tych językach, ich dzieci mówią do nich tym mieszanym językiem i tak chciałybyśmy budować ten spektakl. Tak też mamy...
Ambitne to jest, powiedziałabym, przedsięwzięcie.
Ach, tak to u nas. <laughs>